Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek, czas na szóstą kolejkę w Skierniewickiej klasie okręgowej, a dzisiejszym naszym przeciwnikiem jest Widok Skierniewice. Na początku filmu muszę Wam powiedzieć, że w piątej kolejce pauzowaliśmy i to właśnie na rzecz Widoku straciliśmy lidera. No i przed tym spotkaniem wiedzieliśmy, że czeka nas ciężki mecz, na pewno będzie w tym spotkaniu dużo walki. Też znaliśmy drużynę Widoku, jest to drużyna tak samo jak my, dosyć młoda, też starają się grać piłką. No i mecz, muszę Wam powiedzieć, że był bardzo zacięty, także momentami trochę brutalny, bo było bardzo dużo fauli. No i w tym meczu grałem w najnowszych korkach od Pumy, PUMA ULTRA i muszę Wam powiedzieć, że w tych korkach gra mi się wyśmienicie. Bardzo doceniam to, że są lekkie i wygodne. To jest ogromny plus właśnie tych butów. A jeśli chcecie je kupić, to w sklepie piłkarskim R-GOL dostaniecie 10% zniżki oczywiście z kodem Qesek, więc zachęcam do korzystania z mojego kodu. Zaczął się rok szkolny, więc też możecie sobie kupić jakieś nowe buty do szkoły albo piłki, no w sumie co tylko chcecie, więc korzystajcie z mojego kodu. A teraz przejdźmy do naszej wyjściowej jedenastki. Zobaczcie teraz, jak wygląda nasza wyjściowa jedenastka. Od pierwszej minuty w bramce zacznie Rafał Sadowski. Na środku obrony Kamil Stawiński, a także Robert Janusz. Na lewej obronie Sebastian Owczarek, na prawej obronie ja. W środku pola Mateusz Gradowski, Adryan Czarnecki, a także Jakub Dudkowski. Na lewej pomocy Sebastian Wójciak, na prawej pomocy Arek Kruś, no i na dziewiątce Daniel Skoneczny. Jeszcze na ławce mamy 6 zawodników i wydaje mi się, że w końcu możemy przejść do spotkania. Wiem, że nigdy nie pokazywałem Wam rozgrzewki podczas tych filmów, ale tak jak widzicie na ekranie, miała tam miejsce nietypowa sytuacja, bardzo nieprzyjemna, zarazem też śmieszna, bo pierwszy raz z czymś takim się spotkałem. Kiedy wyszliśmy na rozgrzewkę 20 minut przed meczem, na naszej połowie jeździła kosiarka. Jeszcze tak przez 10 minut. Jak już przeszliśmy do strzałów, to zjechali. Ale słuchajcie, jak sobie wymienialiśmy podania, jak się rozgrzewaliśmy, jak się rozciągaliśmy, kosiarka jeździła na naszej połowie. Przypominam, że rozgrzewka jest to miejsce, kiedy zawodnik musi się skupić przed meczem, kiedy musi się odpowiednio rozgrzać, a także jest to miejsce, kiedy może wymienić kilka słów z swoimi kolegami z drużyny. Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, jest to bardzo słabe zachowanie w Widoku Skierniewice. Moim zdaniem tego typu rzeczy nie powinny mieć miejsca na żadnym poziomie rozgrywkowym. To już nieważne, czy Ekstraklasa, trzecia liga, czwarta, czy klasa okręgowa, czy B-klasa. Po prostu i z samego szacunku takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Kiedy drużyna przyjeżdża, powinna mieć normalne warunki do rozgrzania się. Sędzia też nie powinien dopuścić do takiej sytuacji. No i na przyszłość radzę obcinać trawę przynajmniej dzień przed meczem.
W takim razie mamy pierwszy gwizdek sędziego i zaczynamy to spotkanie. Na początku staraliśmy się szanować piłkę, mądrze rozgrywać ją, żeby nie popełnić głupich błędów na początku spotkania i rzeczywiście nam się to udawało. Co prawda nie stworzyliśmy na początku tego meczu groźnych sytuacji, no i tutaj widzieliście teraz naszą głupią stratę. Zawodnik z numerem 10 pewnie ruszył na bramkę. Na nasze szczęście z tej akcji nic groźnego nie wynikało, ponieważ był to wolny kontratak i Sadek pewnie złapał piłkę. Dośrodkowanie w pole karne, Duduś dał trochę za mocno tą piłkę. Udało nam się ją zebrać. Tutaj zawodnik Widoku ją odzyskał, podał niecelnie, Seba przyjął piłkę, dał dośrodkowanie w pole karne i gdzie Arek? Ajajaj, mógł to lepiej skończyć. Szkoda, że to nie siadło, ale oczywiście piłka też nie była łatwa, więc jak najbardziej rozumiem to, że Arek sobie z tym nie poradził. No i tutaj bardzo niezrozumiały faul. Zobaczcie to na powtórce, moim zdaniem go nie było. Z drugiej strony, kiedy Widok, koleś mi wszedł z wyprostowanej nogi na wysokości kolana, przypominam, że za takie wejścia jest żółta kartka. Zobaczcie teraz na powtórce jeszcze raz ten faul. Sędzia stoi blisko, widzi całą sytuację, widzi, że dostaje w piszczel, ale nie odgwizduje tego faulu. Dajcie znać, co o tym sądzicie i przede wszystkim napiszcie mi w komentarzu, czy był faul. Atak wyprostowaną nogą na wysokości piszczela, moim zdaniem ewidentny faul, ale sędzia po prostu gwizdka nie używa. Nie wiem dlaczego, może nie chciał po prostu tego widzieć. Jeden z obrońców wybija piłkę, Biały zgrywa właśnie do Gradzia, Gradziu mu odgrywa, Biały wychodzi sam na sam, no i niestety piłka przeleciała nad poprzeczką. Była to jedna z lepszych sytuacji w pierwszej połowie. No i po tym rzucie wolnym poszło bardzo dobre dośrodkowanie, no i minimalnie Robert się myli i strzela nad poprzeczką. Był to taki dobry moment w tym spotkaniu, tutaj sędzia odgwizduje rękę. Zobaczcie na powtórce, czy w ogóle ona była, bo moim zdaniem ręki nie było. Oczywiście teraz tracimy bramkę, no niestety była to bliska odległość, zawodnik z numerem 10 oddał mocny strzał. Od razu po tym pierwszym golu dostali jeszcze wiatru w żagle. Tutaj zawodnik z numerem 10 na szczęście się pomylił, piłka poleciała obok bramki. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zawodnik z numerem 9 odpycha Arka, sędzia, no można powiedzieć, no okej, reaguje, mówi, że jest wszystko w porządku, ale tak naprawdę nawet nie upomina zawodnika Widoku Skierniewice. Tego typu zachowania miały miejsce w tym spotkaniu, ale teraz zobaczcie jedną z naszych kolejnych fajnych akcji. Tutaj Biały przyjął piłkę, szukał podania, wycofał do Dudusia. Duduś utrzymał się przy piłce, wszedł między dwóch zawodników, drybluje, wycofał do Arka, Arek szedł na lewą nogę, minął jednego zawodnika, oddaje strzał, no i niestety bramkarz Widoku łapie pewnie piłkę. Tutaj mamy teraz rzut wolny rozegrany na krótko, nie wiem, czy to tak miało być rozegrane, ale Biały koniec końców oddał strzał.
No staraliśmy się dawać strzał na tą bramkę, wiedzieliśmy, że musimy odrabiać te straty, ponieważ walczymy o 3 punkty. Jeśli chcemy uzyskać lidera, no to trzeba ten mecz wygrać. To kolejna taka nieprzyjemna sytuacja zaraz będzie miała miejsce. Jestem faulowany, zawodnik z numerem 9 odpycha mnie. Co prawda nie było to mocne odepchnięcie, no ale sam fakt, że już drugi raz odpycha jednego z naszych zawodników, pierwszy raz Arka, teraz mnie. No i sędzia mówi, że oczywiście on to zarządzi, że on to kontroluje, ale tak naprawdę nic tutaj nie robi, po prostu odsuwa mnie, drugiego zawodnika z widoku także odsuwa. Na początku nie wiedział, czy jest faul, czy ręka, po prostu sobie ten sędzia w tym spotkaniu radził, może miał słabszy dzień. Właśnie sędzia, o którym mowa, kończy pierwszą część spotkania. Przerwa to jest idealny moment, żebyś teraz zostawił łapkę w górę, dlatego koniecznie zostawię łapę. Wbijamy 3000, wiem, że jesteśmy w stanie to zrobić, jeśli teraz każdy z Was kliknie właśnie łapkę w górę pod tym filmem. Oczywiście także subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i czas na drugą połowę tego spotkania. Zaczynamy drugą część tego spotkania. Na początku staraliśmy się ruszyć na Widok. Wiedzieliśmy, że musimy odrabiać te straty. Przede wszystkim chcieliśmy wyjechać ze Skierniewic z 3 punktami. No i tutaj zobaczcie, znakomity rajd Czarnego, no i niestety jeden z obrońców umiejętnie odbiera mu piłkę. Oczywiście tutaj zaraz miał być kontratak, ale zostało to zaspokojone. To i teraz dłuższe podanie, zawodnik z numerem 9 dochodzi do piłki. Nasi obrońcy byli spóźnieni, na szczęście ja jestem blisko tego zawodnika i blokuję całą akcję, odbieram piłkę i nic z tego groźnego nie wynika. No i tutaj kolejna teraz akcja widoku. Zawodnik z numerem 9 zagrywa dobrą piłkę do zawodnika z numerem 8. Jest podanie w pole karne i koniec końców jeszcze udaje mi się gdzieś tą piłkę tam wybić. Jeśli bym się pomylił, to najprawdopodobniej ta akcja zamieniłaby się na bramkę. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że fajnie w tym meczu grało mi się w defensywie. Oczywiście też chcę więcej dawać w grze ofensywnej, ale defensywa mnie zadowalała, ponieważ wygrywałem dużo tych pojedynków, zgarniałem te piłki i teraz widzicie wybicie moje z głowy, więc byłem dosyć aktywny, dzięki czemu nie traciliśmy też goli w tych niektórych sytuacjach, bo jak widzieliście, każda z tych sytuacji mogła zamienić się na bramkę. Tutaj teraz żółta kartka dla bodajże Kamy. No i zobaczcie kolejną sytuację widoku. Zawodnik z numerem 9 dobiega do piłki, wchodzi ze mną w pojedynek 1 na 1. No i tak jak Wam mówiłem w tym meczu, dobrze grało mi się w defensywie i jeszcze udało mi się wywalczyć z tego, że będziemy zaczynać od bramki. Teraz jedna z naszych fajniejszych akcji. Arek Kruś pewnie pobiegł po linii, bez problemu poradził sobie z lewym obrońcą widoku Skierniewice, zagrał piłkę do Jara, Jaro dał wrzutkę, no i niestety ta piłka przeleciała nad wszystkimi zawodnikami. No i teraz kolejna kontrowersyjna sytuacja w wykonaniu sędziego. Biały jest faulowany, sędzia puszcza grę, zawodnik z numerem 6 biega między naszych dwóch zawodników, jest oczywiście faulowany. Przypominam, że Kama ma już żółtą kartkę i to właśnie on go fauluje.
No i powinien dostać drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną, ale sędzia naprawia swój błąd, bo wiedział, że przedtem nasz zawodnik był faulowany, więc nie daje drugiej żółtej kartki Kamie. Muszę Wam powiedzieć, że sędzia w tym spotkaniu popełniał wiele błędów i to już nie chodzi, że nie sędziował na naszą myśl, na naszą korzyść, tylko chodzi o to, że krzywdził obie drużyny i bardzo szkoda, że tego typu sytuacje mają miejsce właśnie u nas w lidze. Nie mówię, że wszyscy sędziowie, bo naprawdę jest wielu sędziów, którzy potrafią sędziować bardzo dobrze te spotkania, no ale w tym meczu po prostu wyglądało to tragicznie. Teraz czas na jedną z naszych fajniejszych akcji w drugiej części spotkania. Biorę piłkę, na szybkości wprowadzam się, podaję właśnie do Arka. Arek mi odgrywa piętą, zagrywam z pierwszej do Białego, Biały znalazł tam Arka. Arek chciał jeszcze ściąć, no ale niestety bramkarz łapie piłkę. Szkoda, że ta akcja nie zakończyła się golem, ponieważ fajnie się to wszystko zaczęło. No i teraz będzie miała miejsce kolejna bardzo dziwna sytuacja. Jak widzicie, odbieram piłkę, jestem faulowany i po faulu zawodnik staje mi na łydce. Nie wiem, czy to było specjalnie, zobaczcie to teraz na powtórce. No tak jak widzicie, staje mi z impetem na łydce. Moim zdaniem no, tego typu rzeczy nie powinny mieć miejsca i powinien dostać żółtą kartkę, a nie dostał. Sędzia po prostu, nie wiem, po prostu z nim rozmawiał. No i z tym razem muszę zejść. No nie ukrywam, że z całym swoim ciężarem stanął mi na łydce, była dosyć ona mocno zbita, no i wchodzi Bobby. No i staramy się dalej walczyć. Tutaj teraz prostopadłe podanie do Białego. Biały wbiega w pole karne, oddaje strzał, no i niestety bramkarz perfekcyjnie broni to uderzenie. No i mamy z tego tylko rzut rożny. Kolejna sytuacja, tutaj zawodnik z numerem 10 jest przy piłce, podaje on na 16 metr, gdzieś ta piłka zostaje wybita. No i tak jak widzicie, utrzymujemy się przy piłce, sędzia cały czas patrzy za akcję i nagle przerywa grę, ponieważ na ziemi leży jeden z zawodników widoku. Ja do końca nie wiem, co tam się stało, tak samo jak widzicie, kamera tego nie ujęła. Jest duże zamieszanie, są przepychanki. No po prostu zrobiło się nieciekawie na tym boisku, padały tam wyzwiska. Z tego co wiem, jeden z naszych zawodników został zwyzywany. Krzyknął do jednego zawodnika widoku, co robisz, co powiedziałeś. No i nagle upada na ziemię. No i sędzia podejmuje bardzo dziwną decyzję, daje żółtą kartkę na początku naszemu bramkarzowi, który agresywnie się zachowywał, i czerwoną kartkę dla Roberta. Ciężko jest ocenić tę sytuację, gdy nie widać jej dokładnie na kamerze, ponieważ kamera szła za piłką, ale tak jak widzicie, sędzia tego nie widział, ponieważ był skierowany w stronę bramki przeciwnika, a sytuacja miała miejsce za jego plecami, więc podjął decyzję bardzo dziwną, dał czerwoną kartkę, chociaż tej sytuacji w ogóle nie widział.
No i tutaj kolejna dziwna sytuacja, Bobby został skrobnięty po Achillesie, sędzia oczywiście puszcza grę. No i lecimy w drugą stronę, zawodnik z numerem 10 pewnie mija Kamę, wbiega w pole karne, oddaje strzał, no i Sadek perfekcyjnie broni. Tego dnia był w bardzo dobrej dyspozycji nasz bramkarz, więc wielkie brawa dla niego w komentarzach. Tutaj teraz wrzutka w pole karne. Zawodnik z numerem 7 poprawia jeszcze, oddaje strzał zawodnik z numerem 14, ale po raz kolejny Sadek perfekcyjnie broni, tak jak Wam mówiłem. Bardzo dużo ciężkich piłek, takich ciężkich piłek wyjął. No i Widok rozgrywa tutaj kolejną akcję, szanuje piłkę, zawodnik z numerem 7 oddaje strzał, piłka wpada do bramki praktycznie w ostatniej minucie tego meczu, wychodzą na prowadzenie. No i niestety w tym spotkaniu przegrywamy 2-0. Oczywiście z każdej porażki trzeba wyciągnąć błędy i trzeba iść dalej. Z tego miejsca wielkie gratulacje dla Widoku Skierniewice, który w tym meczu okazał się od nas lepszy. Mam nadzieję, że już to my w meczu rewanżowym będziemy się cieszyć z 3 punktów. Aktualnie w tabeli zajmujemy 8. miejsce, posiadamy 10 punktów, na pierwszym miejscu Widok Skierniewice z 15 punktami. Warto zaznaczyć, że niektóre drużyny, które są przed nami w tabeli, mają jeden mecz więcej, a kolejnym naszym przeciwnikiem będzie Wiktoria Bielawy, drużyna, która zajmuje 17. miejsce. Po 6 spotkaniach mają tylko 3 punkty, więc mam nadzieję, że będzie to szansa na rekompensatę i na zwycięstwo. Koniecznie w komentarzu napiszcie, jaki wynik typujecie naszego następnego meczu. Możemy się umówić, że każda osoba, która napisze taki komentarz, to dostanie ode mnie serduszko. Oczywiście zostawiajcie łapy w górę. Przypominam, że wbijamy 3000. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!